Cześć, jestem Daniel i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak nauczyć się fałszywego chwytu. Fałszywy chwyt od tego zwykłego będzie różnił się tym, że mamy kółko trochę głębiej w dłoni niż zwykłym, więc zwykły chwyt to będzie taki, gdzie mamy gdzieś na linii tutaj trzymamy, więc wygląda to tak. A fałszywy chwyt, gdzie będziemy trzymali kółko w taki sposób i będziemy mieli cały czas rękę w zgięciu, więc nasze przedramiona będą musiały dużo bardziej pracować. Jest to super chwyt na przykład do muscle upa, bo dzięki temu będziemy mogli łatwiej przejść z dolnej pozycji do górnej i po prostu też jest jakby dźwignia trochę krótsza. Jest to wykorzystywany ogólnie chwyt przez gimnastyków w różnych takich cięższych już skillach. Jest to bardzo niekomfortowy i troszkę bolesny chwyt dla początkujących i pokażę Wam, jak się za to zabrać. Pierwszą rzeczą, na jaką musimy zwrócić uwagę, jest to nadgarstek, bo w tym chwycie potrzebujemy naprawdę dużej mobilności, aby bezpiecznie to wykonywać. Jest to bardzo też często zaniedbywany rejon, więc zacznijmy od tego. W fałszywym chwycie głównie potrzebujemy pełnego zgięcia w nadgarstku i w tym ćwiczeniu, które Wam zaraz przedstawię, będziemy nad tym pracować. Więc zaczynamy w pozycji na kolanach, układamy dłonie w pięści. To będzie pozycja startowa. Czym będziemy mieli bliżej pięści kolan, tym będzie łatwiej, czym dalej, tym trudniej. No i jesteśmy na pięściach, idziemy do zgięcia w nadgarstku. Trzymamy cały czas pięści. W tym momencie właśnie głównie mobilizujemy i nawet wzmacniamy nasze nadgarstki. I to będzie taka pozycja właśnie tego fałszywego chwytu. I teraz puszczamy palce, prostujemy je i idziemy do pompki. Ciężar na nadgarstkach cały czas. Wracamy. Znowu idziemy do pięści, jeżeli możemy. Staramy się, taki jest cel. I wracamy do góry. No i cały czas tak powtarzamy. Czyli jesteśmy na pięściach, zginamy, jesteśmy cały czas, mamy pięści, jeżeli możemy. Może być tak, że nie dasz rady mieć wyprostowanych rąk. Jak będziesz miał zgięte, to jest ok. Prawdopodobnie będzie właśnie każdy zaczynał w taki sposób. Dążymy do wyprostowanych całych rąk. Pięści. Prostujemy palce. Pompka. Pięść i wracamy. I tak to wygląda. I dzięki temu ćwiczeniu będziemy głównie właśnie wzmacniać te zgięcie. Nasze nadgarstki na pewno nam za to podziękują i będziemy dużo silniejsi w fałszywym chwycie. Gdy już mamy przygotowane nadgarstki, to nadszedł czas na super ważny element, który raczej nie powinniśmy omijać, a będzie to magnezja. Dzięki magnezji nie będziemy się ślizgać i dużo łatwiej będzie nam trzymać ten fałszywy chwyt.
I po prostu staramy się brać w te miejsca, gdzie szczególnie będziemy trzymać, czyli tutaj, w tym miejscu. I tak to pozwoli nam na lepszy, nie będziemy ślizgać się chwyt. <laughs> Aby złapać false gripa jest bardzo łatwy sposób. Łapiemy po prostu kółko na górze, tak jakbyś normalnie chciał złapać w taki sposób i ściągamy go w dół. No i właśnie sam się robi ten fałszywy chwyt. <laughs> Ok, tak jak już mówiłem wcześniej, jest to bardzo niekomfortowy i troszkę bolesny chwyt dla początkujących, więc raczej bym radził zacząć go uczyć się powoli, nie wskakiwać od razu na niego i starać się utrzymać. To może powodować właśnie bóle nadgarstków, możesz sobie przetrzeć te bardzo nadgarstki. Jakby nadgarstki potrzebują trochę czasu, aby się przyzwyczaić do tego i też nie warto szarżować, więc pierwsze, co bym zrobił, to zaczął wisieć na nich z ciężarem po prostu ciała, nogi na nogi, <laughs> nogi na ziemi i sobie tak wisiał. Jeżeli nie możesz jakby wyprostować rąk, to możesz zgiąć je, będzie wtedy łatwiej. A jak możesz, to starasz się mieć wyprostowane ręce i wykręcone kółka. To będzie taka najbardziej mobilizująca i wzmacniająca pozycja. No i zacznij sobie z nogami na ziemi i potem po jakimś czasie odkładasz nogę, nogę i aż w końcu możesz wisieć. <laughs> Teraz szybko jeszcze powiem dla osób, które nie posiadają kółek, nie mają dostępu, to także ten fałszywy chwyt można robić na drążku, ale moim zdaniem jest to zdecydowanie trudniejsze i <laughs> bardziej bolący chwyt. No ale praktycznie wygląda to tak samo. Tak samo kładziemy wtedy dłoń w taki sposób, trochę robimy rotację i łapiemy. I wygląda to coś takiego. Jest to dużo cięższy moim zdaniem chwyt, no ale uczymy się praktycznie go w taki sam sposób, czyli łapiesz i tak samo. Próbujesz mieć proste ręce, potem odkładasz sobie nogę, jeżeli już dajesz radę, aż dojdziesz do momentu, gdy będziesz sobie wisiał. I pamiętaj, żeby nie szarżować, spokojnie podchodzić do tego. Wytrzymasz 30 sekund w jednej pozycji na spokojnie, wtedy możesz progresować na kolejną, aż dojdziesz do pełnego wiszenia. Jak już swobodnie wisisz w fałszywym chwycie, to teraz przyszedł czas, żeby wykonywać może jakieś ćwiczenia, które jeszcze bardziej wzmocnią twój nadgarstek i będziesz jeszcze bardziej czuł się komfortowo. To się też przełoży na jakiegoś muscle upa, który też zrobię w następnym tygodniu wideo. I teraz pokażę po prostu, jak możecie wykonywać sobie ćwiczenia właśnie z fałszywym chwytem.
Więcej magnezji, tym lepiej. Najważniejsza <laughs> rzecz, bo inaczej się będziesz ślizgał i będą ci wypadał, będzie ci ten chwyt. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że coś tu wyjaśniłem, że trochę wam pomogłem. W razie jakichkolwiek pytań pytajcie w komentarzu. Jeżeli coś źle wytłumaczyłem, albo może nie do końca <laughs> potrafiłem coś wytłumaczyć, pytajcie się, spróbuję to napisać dokładniej niż powiedziałem. No i dziękuję. Miłego dnia.